Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat hipomanii. Ostatnio nagrałam filmik, w którym tłumaczyłam, że hipomania nie jest naszym naturalnym stanem. Naszym naturalnym stanem jest remisja. I tu się odezwało sporo głosów mówiących, ale jak to, ja się w remisji czuję źle, a w hipomanii czuję się dobrze. I czy tak naprawdę to od razu jest tak, że jak dobrze się czuję, to hipomania? No przecież to jest nienormalne. Otóż macie rację, to jest nienormalne, żeby podejrzewać, że każde dobre samopoczucie to hipomania. Człowiek przecież ma prawo czuć się dobrze, tak po prostu, nie będąc chorym. Do tego zresztą dążymy. Jak powiedziała moja pani doktor, to trzeba wyraźnie umieć rozróżnić, kiedy to jest hipomania, a kiedy to jesteście wy w dobrym humorze. Bo nie zawsze, kiedy człowiek ma dobry humor, to musi oznaczać chorobę. Tak samo jak nie zawsze, kiedy czujecie się pff, zmęczeni, wściekli, zrozpaczeni, smutni, yy, bezsilni, to musi od razu oznaczać depresję. To może po prostu oznaczać, że macie kiepski dzień. I uwaga, na tym polega remisja. Remisja to jest taki stan, w którym ustępuje większość lub wszystkie objawy. Chciałam podkreślić słowo większość, ponieważ może się zdarzyć tak, że jesteście w remisji, a mimo wszystko jakieś problemy związane z epizodem depresyjnym lub hipomaniakalnym wam jednak zostają. Czyli niektóre rzeczy nadal się nie wyrównują, wiecie, do zera. Ale, co jest istotne, nadal macie emocje. To jesteście prawdziwi wy. Choroba to jest taka nakładka na człowieka, no nie? Czyli to jesteście wy, a to robi z wami chad. I teraz, jeżeli zdejmiemy tę nakładkę, to zostajecie wy. Bez hipomanii, bez depresji. Tacy sobie ludzie. Tacy sobie ludzie mają do siebie to, że są weseli, są smutni, mają problemy. No tak to jest. Stresują się. Tak to jest. Boją się. Tak to jest. To jest normalne w życiu. Jeżeli czujecie tak, mimo że lekarz mówi, że jesteście w remisji, że jesteście stabilni, a wy nagle czujecie się bardzo zmęczeni albo właśnie płaczliwi, to jest o Boże, depresja wraca. Jeżeli y, za bardzo się dobrze czujecie, jest za dużo uśmiechu, za dużo kreatywności, Boże, o hipo. Żeby nie było, ja też to miałam. Właśnie też co się coś zdarzało, to miałam takie kurde do lekarza, nie? Bo już się coś rozkręca, będzie problem, zaraz po prostu nie będę w stanie wstać z łóżka i po prostu zaraz będzie fatalnie, bla, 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 muszę iść do lekarza. I tak robiłam. Aż do momentu, kiedy poznałam moją panią doktor, która kiedy przyszłam w dobrym nastroju, mówię, Boże, ja już mam chyba hipomanię. Ona mówi, a ja myślę, że ma pani remisję, tylko może po prostu jest taka pani z natury. Ja mówię, jaka? Ona mówi, no na przykład kreatywna, wesoła. Ja mówię, nie, to jest niemożliwe, ja mówię, całe życie po prostu byłam chodzącym smutkiem.
A ona mówi, no całe życie praktycznie pani choruje. A wy, no i to jest prawda. Nie, nie jestem osobą, która jest zbyt entuzjastyczna na co dzień. No nie, <laughs> po prostu taka nie. E, natomiast y, cieszę się, cieszę się z rzeczy i skoro jestem stabilna na lekach, to wiem, że mój chad jest stabilny, nie boję się cały czas i wiem, że kiedy czuję się lepiej, to znaczy, że czuję się lepiej. Jak czuję się gorzej, znaczy, że czuję się gorzej. Że skoro te leki mnie trzymają, to nie oznacza, że za chwilę będę miała fazę. I to jest dobra informacja dla osób, które boją się remisji. W remisji macie emocje. Remisja nie wypiera was ze wszystkiego. Remisja nie powoduje, że nagle stajecie się obcym człowiekiem. Dlaczego otoczenie może uważać, że jesteście dziwni w remisji, podczas kiedy byliście normalni i fajni w hipo? Ano dlatego, że po prostu będąc w hipomanii jesteście weseli, sympatyczni i otoczenie was bardzo takich lubi. Jeżeli jesteście człowiekiem, który jest bardziej góreczkowy niż dołeczkowy, no to dla ludzi jakby jesteście normalni, kiedy jesteście w górce. Natomiast prawdopodobnie słabo was znają albo wcale, z tego jacy jesteście normalni, tacy zwykli wy. I teraz myk jest taki, o czym już wspominałam w poprzednim filmiku. Jeżeli nie akceptujecie siebie bez choroby, to to jest bardzo słabo. Ale jestem w stanie to zrozumieć, bo dla mnie też było to niełatwe. I myślę, że dla każdego, kto wchodzi w stan remisji, na początku może to być takie dzikie, nie? Bo, bo wcześniej znaliście te emocje bardzo niskie, bardzo wysokie, a teraz jakby te emocje są dla was niedostępne. I dobrze tak naprawdę. I dobrze. Kto sobie narobił problemów w manii, albo kto był w czarnej, naprawdę czarnej, głębokiej dupie, to wie, o czym mówię. Takie emocje są niespoko. Ale jeśli przeżywaliście, no tak czy siak, taką sinusoidę sporą, no to możecie uważać, że to, co czujecie w remisji, to nie jest to samo. No nie jest to samo, bo normalni ludzie nie czują tego, co my. Dlatego to się nazywa choroba, bo nie jesteśmy tacy jak inni. Gdybyśmy byli, to by znaczyło, że po prostu jesteśmy sobie zdrowi. I jak słyszę komentarze pod tytułem a może to tylko taka interpretacja, kiedyś stwierdzą, że to jest normalny stan człowieka. Hmm, nie wiem, czy choroba jest normalnym stanem człowieka. A może kiedyś stwierdzą, że zapalenie płuc to jest na przykład normalny stan człowieka. Takich argumentów nie słyszę, a to ciekawe, nie? No w każdym razie wracając do głównego wątku. Sytuacja jest taka, że wy się tej remisji obawiacie strasznie. I macie to poczucie, że ona jest takim płaskim czymś. A tymczasem możecie popytać swoich normalnych znajomych, Czy oni coś czują w życiu? I oni wam powiedzą, że czują. I wy też możecie czuć. Tylko to, co jest ważne, to o czym też wspominałam, poznanie siebie. Siebie takiego, jakim jesteście. Jeżeli macie problem z taką akceptacją, to możecie też wpaść do mnie na konsultację i możemy to razem przegadać, bo ja w tym miejscu byłam. Ja już to widziałam. Ja już to przerobiłam. I to nie było łatwe. Ale w związku z tym, że ja to zrobiłam, to mogę teraz pomóc to zrobić na przykład wam. Natomiast jeżeli macie, uważacie jakiś głęboki problem związany, nie wiem, z traumą, no to wtedy już psychoterapia. No ale tak czy siak, o co chodzi? Chodzi o to, żeby zrozumieć, kim jesteście. Żeby odnaleźć siebie, swoje emocje, swoje potrzeby, swoje marzenia, żeby odnaleźć to wszystko, co odebrała wam choroba i co już nawet zapomnieliście, że jest wasze. I dlatego mylicie to z hipomanią. A może macie po prostu dobry humor, a jesteście w remisji. Może nie trzeba tak yy, od razu panikować, nie trzeba żyć w lęku. Czasami mówimy, a ja w ogóle nie mam remisji, mam tylko górki, dołki. Zdarza się. Jeżeli ktoś ma tak, to ja uważam, że lekarz. Że trzeba porozmawiać z lekarzem, bo to znaczy, że leki są źle dobrane, jeżeli was huśta. I ja też miałam tak, że nie miałam w ogóle remisji, tylko nie? I dopiero od y, iluś tam miesięcy, może od roku, jestem mniej więcej równo. I oczywiście zdarzały mi się dołki, ale tak naprawdę zastanawiając się nad tym, to chyba było bardziej wynikające z zdiagnozowanego mi niedawno A D H D, niż tak naprawdę dwubiegunówki, bo dwubiegunówka, ja uważam, że jest u mnie stabilna na tych lekach. Ja jestem bardzo zadowolona z mojej pani doktor, jestem mega zadowolona z tego, jak, jak ja to jakby dźwignęłam, te leki, to wszystko. I uważam, że jestem stabilna i to nie jest nudne, chociaż ja wam kręcę filmiki, w których nic się nie dzieje tak naprawdę, ponieważ chodzi mi o to, żebyście zobaczyli, że w życiu normalnego człowieka z remisją są też na przykład stresy, niechcemisizm, yy, nadmierne sprzątanie, robienie jakichś rzeczy, które nie oznaczają, że jest to dwubiegunówka w tym momencie, które oznaczają, że jesteś człowiekiem. No, może z innymi problemami, nie? Ale ogólnie, jeśli chodzi o dwubiegunówkę, jesteś sobie w remisji i jesteś człowiekiem. Czy to jest niefajne? Fajne. To jest fajne. To jest fajne głównie z powodu tego, że nie mam lęku, że za chwilę wpadnę w czarny dołek, ale nie, nie mam lęku, że za chwilę odwalę coś, co mi rozwali życie.
Co to jest komfort. I ja nie narzekam na brak emocji, powiem tak. Ani pozytywnych, ani negatywnych. Jakby jest okej. Także moim zdaniem mm, nie ma co panikować, że mówię, że hipomania to jest jedyny stan radości. Nie! Jeszcze raz powtórzę, możecie przeżywać stan radości, nie będąc w hipomanii. Więc jeśli macie poczucie, że tylko w górce jesteście sobą, to pogadajcie z lekarzem, czy na przykład teoretycznie nie jest to remisja i jesteście po prostu pozytywnymi ludźmi, bo tak też może być. Że to wcale już nie jest hipo. A jeśli jest to hipo, to tak jak powiedziałam wcześniej, trzeba poszukać siebie w remisji, jeśli w nią wejdziecie. I to naprawdę jest jedyna zdrowa opcja. Ja wiem, że w hipo człowiek się czuje fantastycznie, ale to wypala. To wypala i niszczy na dłuższą metę. I naprawdę lepiej, o ile tylko się da, wejść w remisję i nie podbijać się potem żadnym gównem, żeby wejść w hipo i nauczyć się żyć od nowa. Także mówię, jeżeli macie z tym problem, to wbijajcie do mnie jak w dym i po prostu pomogę wam przez to przejść. Trzymajcie się, kochani, pa!